Co jest istotne, osoba z największą ilością punktów dzisiaj zgarnia aż pięć stów.
Nie!
Przed wami znajdują się trzy tace, pod którymi kryje się jedzenie. Dla dziecka, dla mamy i dla taty.
Nie chcę taty.
Dlaczego?
Czemu nie chcesz taty?
Bo tam będzie, będą pewnie jakieś... Kocham mojego tatę, ale tutaj pewnie będą jakieś kiełby albo coś takiego, wiecie.
To będzie największa, najlepsza micha pewnie.
Pewnie właśnie dziecko będzie albo mama miała, super.
Mm, będę to zjadł wszystko, wszystko.
Dzisiaj będziecie jedli wszystko, co się pod nimi znajduje.
Nie, to co?
Jak nie, to nie zdobędziesz punkta.
To do basenu, do basenu.
Nie, to nie, to ja nie chcę. <laughs> Nie, bo spadnę stary.
Na trzy, dawaj, na trzy!
Telefon? Najlepsze powiedzenie wszystkie. Mam telefon.
Osoba, która pierwsza zje jedzenie, dostaje dwa punkty, druga osoba jeden punkt, ostatnia nie zdobywa go wcale.
Dobra.
I co jest istotne, osoba z największą ilością punktów dzisiaj zgarnia aż pięć stów.
Nie!
Pięć stów!
Skąd masz tyle hajsu znowu?
Kradłem.
Powiem ci tak, z- zrobię tak.
Trzymam.
Zwykły o pięć stów i jadę pod korek.
A mnie tu nie ma? Tymon, czemu znowu ja? Czy to, czy to już jest mem?
W ciebie wierzę. Troszkę.
Tradycyjnie ja, kochani widzowie i dwóch chłopa. Jeszcze teraz chłop prowadzi. Są kobiety.
Dobrze.
Zobacz, jak masz dobrze.
Pyszne żarełko będzie.
Nawet pies to facet.
W sumie true.
Co jest istotne dla was, dzisiaj nie będzie tak łatwo zgarnąć te pięć stów, bo przed każdą rundą czeka na was różne wyzwania.
Oh no.
I
Zwykły, doczekaliśmy się tych wyzwań. trzy tysiące łapek i robimy jedzeniówkę z wyzwaniami.
Zjedz y, chipsy biegając saltem na trampolinie.
tak, nagrywaliśmy to ostatnio i to był twój autorski pomysł, więc to wprowadziliśmy po prostu.
No. Dziękuję. To możecie dać od razu znać, jak wam się podoba. Chcecie, żebym wymyślał więcej pomysłów, to musicie mi napisać na Instagramie te pomysły.
Z każdą rundą ja tylko wam powiem, że wyzwania będą coraz ciekawsze i coraz to trudniejsze.